Dzień dobry, zapraszamy Państwa na otwarcie ofert w postępowaniu prowadzonym w trybie przetargu nieograniczonym pod nazwą Remont cząstkowy nawierzchni bitumicznych na drogach powiatowych na terenie powiatu żyrardowskiego. Otwarcie ofert o godzinie dziesiątej piętnaście za cztery minuty.
Mhm.
Dobrze.
Mhm.
czternaście. Trzy minuty. Nie szkodzi. Czasu pilnuję.
Mhm.
Dzień dobry, witamy Państwa na otwarciu ofert w postępowaniu prowadzonym w trybie przetargu nieograniczonego pod nazwą Remont cząstkowy nawierzchni bitumicznych na drogach powiatowych na terenie powiatu żyrardowskiego. Zadanie numer jeden. Remont cząstkowy nawierzchni bitumicznych grysami bazaltowymi i emulsją asfaltową przy użyciu romentera na drogach powiatowych na terenie powiatu żyrardowskiego. Ilość materiałów do wbudowania trzysta ton. Zadanie numer dwa. Remont cząstkowy spękań siatkowych metodą pojedynczego powierzchniowego utrwalenia na drogach powiatowych na terenie powiatu żyrardowskiego cztery tysiące metrów kwadratowych. Kwota, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, wynosi trzysta cztery tysiące, w tym na zadanie numer jeden sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące, na zadanie numer dwa sto dziesięć tysięcy. Komisja w dniu dzisiejszym obraduje w składzie pani Aneta Tondorowska, pan Andrzej Wieczorek i ja, Małgorzata Obłękowska. W prowadzonym postępowaniu wpłynęło pięć ofert. Przystąpimy do otwarcia według kolejności wpływu. Oferta numer jeden w stanie nienaruszonym, złożona przez firmę Budomost, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Zaścianki, szosa Baranowicka trzydzieści siedem, piętnaście pięćset dwadzieścia jeden, Białystok. Firma złożyła ofertę na obydwa zadania. Cena oferty w zakresie zadania numer jeden. Cena brutto dwieście dwa tysiące dwieście dwanaście złotych. Cena oferty w zakresie zadania numer dwa trzydzieści cztery tysiące trzysta czterdzieści jeden złotych sześćdziesiąt groszy. Teraz tak, termin wykonania, zadanie numer jeden, dwa miesiące od daty podpisania umowy, zadanie numer dwa, dwa miesiące od daty podpisania umowy, termin płatności trzydzieści dni, okres gwarancji dwadzieścia cztery miesiące na zadanie numer jeden i okres gwarancji na zadanie numer dwa też dwadzieścia cztery miesiące. Oferta numer dwa w stanie nienaruszonym, złożona przez firmę S Probud, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Rzeźnicza sześć myślnik osiem, siedemdziesiąt trzy myślnik sto dziesięć Stargard. Firma ta złożyła ofertę na obydwa zadania.
Cena oferty w zakresie zadania numer jeden, cena brutto sto trzydzieści tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Cena oferty w zakresie zadania numer dwa, czterdzieści, cena brutto czterdzieści jeden tysięcy osiemset dwadzieścia. Termin wykonania, zadanie numer jeden i zadanie numer dwa, dwa miesiące od daty podpisania umowy. Termin płatności trzydzieści dni, okres gwarancji dwadzieścia cztery miesiące na zadanie numer jeden i dwadzieścia cztery miesiące na zadanie numer dwa. Oferta numer trzy w stanie nienaruszonym, złożona przez firmę Budromex Radom, Emilia Podsiadła, dwadzieścia sześć sześćset Radom, ulica Wolanowska dwieście dwadzieścia osiem. Firma złożyła ofertę na zadanie numer dwa. Cena oferty w zakresie zadania numer dwa, cena brutto siedemdziesiąt jeden tysięcy trzysta czterdzieści złotych. Teraz tak, termin wykonania dwa miesiące od daty podpisania umowy, termin płatności trzydzieści dni i okres gwarancji na zadanie numer dwa dwadzieścia cztery miesiące. Oferta numer cztery w stanie nienaruszonym, złożona przez Przedsiębiorstwo Budowlano-Drogowe Buddrog, dziewięćset pięćdziesiąt zero czterdzieści Koluszki, ulica Zawiła dwadzieścia trzy. Firma złożyła ofertę na obydwa zadania. Cena oferty w zakresie zadania numer jeden, cena brutto sto siedemdziesiąt trzy tysiące czterysta trzydzieści złotych. Cena oferty w zakresie zadania numer dwa, cena brutto dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt. Termin wykonania, zadanie numer jeden i zadanie numer dwa, dwa miesiące od daty podpisania umowy. Termin płatności trzydzieści dni. Okres gwarancji dwadzieścia cztery miesiące za, dla zadania numer jeden i dwadzieścia cztery miesiące dla zadania numer dwa.
I oferta numer pięć, ostatnia oferta w stanie nienaruszonym, złożona przez przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Mardar